Czy wiedziałeś, że są komplementy, które są wręcz zakazane? Bo kiedy rzucisz jednym z nich, kobieta po prostu nie może przestać o tobie myśleć przez cały dzień? I nie mówię tutaj o jesteś piękna albo masz ładne oczy. Mówię o takich komplementach, które trafiają prosto w emocje i psychikę. Chcesz wiedzieć, jakie to są? To oglądaj do końca, bo zaraz ci zdradzę siedem zakazanych komplementów, które sprawiają, że kobieta totalnie się tobą zauroczy. Są rzeczy, które możesz powiedzieć kobiecie i które sprawiają, że będzie o tobie myślała przez dni, sama nie wiedząc czemu. A najlepsze? Większość facetów nigdy nie dowie się, co to za słowa. Ale ty dziś się dowiesz. Pokażę ci siedem zakazanych komplementów, które potrafią zostawić kobietę całkowicie oczarowaną tobą. Jesteś inna niż wszystkie kobiety, które poznałem. Szczerze? Jeśli jest coś, co potrafi poruszyć kobietę, to właśnie to zdanie. Bo kiedy jej to mówisz, to tak naprawdę przekazujesz, spośród wszystkich tylko ty się wyróżniasz. I to uderza w punkt. Kobieta chce czuć się wyjątkowa, niepowtarzalna, jak ta jedna jedyna. Zaczyna myśleć, że jest w niej coś takiego, co przyciąga cię bardziej niż cokolwiek innego. I co się dzieje? Będzie chciała ci udowodnić, że naprawdę jest kimś wyjątkowym. Ale pamiętaj, mów to szczerze, z uczuciem patrząc jej w oczy. Tylko wtedy ten komplement naprawdę działa. Twój sposób myślenia jest niesamowicie pociągający. No serio. Ten komplement roztapia serce każdej kobiety, bo każdy potrafi powiedzieć, że ma ładne ciało, ale kiedy mówisz coś takiego, pokazujesz, że kręci cię jej umysł. To jak myśli, jak patrzy na świat. I to działa na zupełnie innym poziomie. Kobieta czuje, że ją widzisz. Nie tylko z zewnątrz, ale też od środka. I wtedy przychodzi ta myśl. Wow, on uważa, że mój umysł jest seksowny? I to rozpala coś, czego wielu facetów nawet nie dostrzega. Chcesz się wyróżnić? Zacznij komplementować. Jej mózg, nie tylko wygląd. Uwielbiam to, jak mnie prowokujesz, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Ten tekst to taka elegancka pikanteria, a kobiety kochają coś takiego. Gdy jej to mówisz, pokazujesz, że działa na ciebie w sposób totalnie naturalny, że nie musi się starać, żeby cię poruszyć. I to jest potężne, bo daje jej poczucie, że jest zmysłowa i kusząca, ale bez przesady, bez wulgarności. Po prostu sobą, swoją obecnością, gestem, spojrzeniem.
Każda kobieta chce czuć, że ma taką moc. A kiedy ty to dostrzegasz, oho, wtedy zacznie cię prowokować świadomie, tylko po to, żeby zobaczyć, jak daleko to może pójść. A teraz powiedz mi jedno. Jaki był najlepszy komplement, jaki kiedykolwiek dałeś kobiecie? Taki, po którym uśmiechnęła się inaczej. Wiesz, o co chodzi, nie? Albo może próbowałeś komplementu i coś nie pykło? Daj znać w komentarzu. Serio, chcę poznać twoje historie. A może użyję jednej z nich w następnym wideo? Masz w sobie coś tajemniczego, co mnie intryguje. No i tu wjeżdżasz na głębszy poziom, mój drogi. Ten komplement działa na psychikę kobiety w sposób, którego większość facetów nawet nie ogarnia. Bo nie mówisz jej, że jest ładna, że ma fajne ciało. Mówisz, że jest zagadką, którą chcesz odkryć. I to jest miód na serce kobiety. Bo ona zaczyna się czuć jak ktoś wyjątkowy, złożony, nieoczywisty. I co się wtedy dzieje? Zaczyna specjalnie podsycać ten klimat. Bawi się niedopowiedzeniami, spojrzeniami, ciszą. Zaczynacie grać w taki mały, cichy flirt. A jak powiesz to z tym swoim lekko zaczepnym tonem, patrząc jej w oczy z półuśmiechem, to wiedz, że właśnie odpaliłeś grę w uwodzenie na pełnej. I ona będzie chciała, żebyś ją rozgryzł. Powoli, kawałek po kawałku. Bo każda kobieta chce być tym tajemniczym sekretem, którego ty jeszcze nie odkryłeś do końca. Pięć. Kiedy się uśmiechasz, mam ochotę rozpieprzyć wszystko. Oj, kochanie, ten komplement to prawdziwy majstersztyk. Bo on łączy wszystko, co kobiety uwielbiają słyszeć. Słodycz, pożądanie i tę subtelną nutkę pikanterii, która przyspiesza bicie serca. Gdy powiesz to w odpowiednim momencie, z tym swoim lekko zawadiackim, lekko oczarowanym spojrzeniem, trafiasz w dziesiątkę. Wiesz czemu? Bo uśmiech kobiety to jedna z jej największych broni. A kiedy pokazujesz, że ten jeden mały detal już cię rozwala, że przez to chcesz odpuścić kontrolę i po prostu da rozpieprzyć wszystko, ona czuje się pożądana w sposób lekki, czarujący, bez cienia wulgarności. I uwaga, tu nie chodzi o sam uśmiech. Chodzi o to, co ten uśmiech z tobą robi. Pokazujesz, że działa na ciebie mocno, że nie możesz się powstrzymać. A ona? Oczywiście się uśmiechnie, ale już z zupełnie inną intencją. W głowie zacznie krążyć miliony myśli. On chce mnie teraz pocałować, przycisnąć do ściany, rozczochrać mi włosy albo pościel? I właśnie ta niepewność, ta ukryta sugestia sprawia, że jej wyobraźnia zaczyna szaleć. Zasiewasz w niej ziarno napięcia, ciekawości, pragnienia czegoś więcej. A wiesz, co będzie dalej? Następnym razem, gdy się do ciebie uśmiechnie, Zrobi to specjalnie, żeby sprawdzić, czy w końcu naprawdę stracisz kontrolę i rozpieprzysz wszystko, co trzeba. Jest coś w tobie, co totalnie mnie uzależnia. Ten komplement działa jak piosenka, która nie chce wyjść z głowy, zostaje i gra w kółko. Bo kiedy mówisz to kobiecie, uruchamiasz w niej mega silny psychologiczny trigger. Ciekawość pomieszaną z pożądaniem. Nie mówisz, co dokładnie cię tak uzależnia i właśnie w tym cały czar. Może to jej zapach, sposób mówienia, spojrzenie, śmiech, ale ty zostawiasz to w zawieszeniu, a ona oszaleje. W tym pozytywnym sensie oczywiście kobiety kochają tę nutkę tajemnicy. Będą się głowić, co to dokładnie jest. Co takiego w sobie ma, że aż nie możesz przestać o niej myśleć. I co się wtedy dzieje? Ona chce ci tego dawać więcej. Nawet jeśli nie wie, czego dokładnie. Zaczyna cię coraz bardziej kusić, przyciągać, tylko po to, żeby utrzymać ten efekt uzależnienia. A to, mój drogi, tworzy więź dużo mocniejszą niż wszystkie gładkie słówka razem wzięte. Z tobą wszystko staje się fajniejsze. Ach, to jeden z tych komplementów, które brzmią niewinnie, ale trafiają prosto w serce. Bo kiedy mówisz to kobiecie, dajesz jej do zrozumienia, że sama jej obecność zmienia twoją rzeczywistość. Że nawet zwykłe rzeczy, pójście do sklepu, spacer bez celu, a nawet siedzenie w ciszy, nagle stają się przyjemne, lekkie, pełne dobrej energii. I to jest turbomocne, bo ona czuje, że to, co cię przyciąga, to nie tylko jej wygląd, nie tylko rozmowy, ale to, jak się przy niej czujesz. I wtedy myśli, serio? On naprawdę czuje się przy mnie lepiej tylko dlatego, że jestem? No i masz to. Stajesz się tym facetem, z którym chce spędzać czas. Bo wie, że z tobą będzie śmiech, lekkość, magia bez spiny. A kobiety kochają to połączenie. Luz plus zauroczenie. Więc kiedy rzucisz ten tekst, patrz jej w oczy, z uśmiechem, który mówi: uwielbiam twoją energię. Bo wtedy ona będzie chciała tej energii dzielić z tobą coraz więcej. I więcej. I więcej. Te komplementy działają, bo trafiają w to, czego większość facetów nawet nie zauważa. W emocje, psychikę i ego kobiety. Ale używaj ich z głową, okej? Bo jak raz to powiesz, ona zacznie widzieć cię zupełnie inaczej. Podobało się? To kliknij lajka, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, który z tych komplementów użyjesz jako pierwszy. A w kolejnych filmach pokażę Ci jeszcze więcej psychologicznych trików, które sprawiają, że kobieta nie potrafi przestać o tobie myśleć.